Cześć Wam. Dzisiaj temat z domu przy Pastelowej pod tytułem Roleta w oknie tarasowym. Moim zdaniem bardzo ważny temat, o którym musicie już wiedzieć na etapie zamawiania okien, czy chcecie mieć moskitierę na tarasie, czy nie. Dlaczego to jest takie istotne? A to dlatego, że pan monter, jeśli mu powiecie, że chcecie mieć taką moskitierę, to on wtedy taki profil, jak jest tu mniej więcej, daje jeszcze jeden pod spodem, żeby zrobić dystans, co za tym idzie miejsce między oknem a roletą, tak aby tą moskitierę pod nią umieścić. Jeśli natomiast zapomnicie o tym temacie i przypomni Wam się już po montażu, że jednak chcielibyście taką moskitierę, to wtedy pan monter przyjedzie i ją zamontuje na wierzchu, tu na zewnątrz. Czyli ona tak jak w tej chwili u mnie jest w tym wypadku pod roletą, to u Was będzie na rolecie. To moim zdaniem jest lipa, zważywszy, że to nie jest tani zakup, bo to jest chyba kwota około 1500 zł, więc szkoda, żeby takie coś było na zewnątrz, takie niechronione. Tym bardziej, że warunki są różne. W każdej chwili można ją zamknąć. Ona już trochę teraz już nie używam, bo nie wychodzę na taras, ale ogólnie jestem z niej bardzo zadowolony. Tak się zamyka. Przesuwa się na torze. Ogólnie rzecz biorąc, tak z pierwszego punktu widzenia to wygląda bardzo delikatnie, ale naprawdę spełnia swoją funkcję. I co ciekawe jeszcze, jak mam małe dziecko i ono tak czasami z rozpędu sobie wejdzie i bawi się po prostu tą roletą i ją zniekształci, to później ten akordeon można z powrotem do swojej postaci sobie tutaj ukształtować. Także fajna sprawa. Temat drugi. Przy okazji to jeszcze tak. Jeśli będzie ta roleta faktycznie tutaj pod ta moskitiera pod tą roletą, to wtedy puszka do góry od rolet odejdzie troszeczkę od ściany, będzie dalej zamontowana i co za tym idzie, jak ja mam tu 20 styropian, to i tak tutaj na tą 20 jeszcze musiałem nałożyć dwójkę, żeby po prostu ta puszka mi tutaj nie wystawała, nie? Tak, żeby nie był taki golas. Ale ogólnie rzecz biorąc wygląda to fajnie. Także tyle w temacie. Pozdrawiam z domu przy Pastelowej. Hej!